Witam wszystkich. Jesteśmy dzisiaj w Żninie, Radio Żnin F M i będziemy rozmawiać hardkorowo. Także nie będzie żadnej lipy. Chłopak już ma przygotowane wszystko. Będziemy działać. Tylko stejków nie ma.
To była klasyka muzyki Tomka Matuszaka, siedemnaście minut po godzinie dwunastej w Radiu Żnin F M. Moim gościem jest dziś Robert Burneika, znany jako hardcorowy koksu. Witaj, Robercie.
Witam, witam. Tak, sam Robert tutaj jest.
Ćwiczyłeś już dzisiaj?
Dzisiaj na razie nie, także muszę być jakiś trening trochę później.
A powiedz mi, ile godzin dziennie zajmują ci ćwiczenia?
Ile godzin? Półtora godziny, coś tak.
I wystarczy półtorej godziny, żeby wyglądać tak jak ty? Bo ja patrzę na siebie i wiesz, bez porównania.
No jak widzisz, to starczy, nie? <laughs> Dużo ludzi myśli, może ja tam śpię na siłowni, nie? No to powiem, że na siłownię chodzić to nie jest wszystko jak wyglądać, nie? Musi być dieta odpowiednia, wyspać się, jedzenie i tak dalej. Także dużo rzeczy wchodzi w tym, nie?
A powiedz mi, steki są bardzo ważną, ważnym punktem tej diety, czy po prostu jest to twój przysmak, który lubisz sobie od czasu do czasu zjeść?
<laughs> Steak jest najważniejsza rzecz.
A, czyli wszyscy słuchacze już teraz pędzą do sklepu i kupują stejki. Jak to się stało w ogóle, że zacząłeś umieszczać swoje filmiki promujące kulturystykę w internecie, w serwisie YouTube?
No tak powoli się bawiliśmy z tymi treningami i ktoś tam napisał hardkorowy koksu jest pompa, coś tam, nie? No i każdemu to się przykleiło, nie? <laughs> I tak z tego się zaczęło więcej to w Polsce, nie?
W ogóle nie jesteś Polakiem, jesteś, pochodzisz z Ukrainy, tak? Jak to się...
Nie, nie, z Litwy.
Z Litwy, przepraszam, z Litwy. Jak to się stało, że znalazłeś się w Stanach Zjednoczonych?
No, ja się urodziłem na Litwie i jak miałem dwadzieścia jeden lat, po prostu wyjechałem do Stanów, gdzie miałem tam znajomego przy Nowym Jorku i no, tak się stało, że tam już mieszkam trzynaście lat, nie?
Do rozmowy z Robertem jeszcze wrócimy za kilka minut, tymczasem zostawiam was z muzyką w najlepszej tonacji, oczywiście tylko na dziewięćdziesiąt sześć F M. Słuchacie Radia Żnin na dziewięćdziesiąt sześć F M. Przypominam, że dzisiejszym moim gościem jest Robert Burneika, znany wszystkim wam jako hardcorowy koksu. Przed chwilą dziewczyny poprosiły mnie o to, żebym wyszedł na chwilę i poprosiły, abym zadał ci pytanie, jaki jest twój ideał kobiety.
<laughs> Dobre pytanie. Właśnie przyjechałem do Żnina zobaczyć, czy, czy tutaj są fajne dziewczyny, czy nie, nie? <laughs>
I jak wrażenia?
No wiesz, to dzisiaj trochę chłodno się zrobiło, to poubierali się długimi spodniami. Ja lubię, jak dziewczyny chodzą, wiesz, krótkie spódniczkach i widać nogi, więcej widać, co oni mają, nie?
Mhm.
<laughs> Ale tak, tak to jest, jest tutaj. Są dziewczyny i powiem, że Pytanie było, jakie tam, że jaka idealna dziewczyna, czy...
No, o ideał dziewczyny.
<laughs> Ideał? No to wiesz, najpierw musi mieć cycki jak trzeba, dupcia ma być dobra, długie nogi, wąska talia i bardzo ważna rzecz, musi mieć ładne zęby.
O, a dlaczego ładne zęby?
<laughs> Jak to dlaczego? <laughs> Powiedz mi, jak zobaczysz ładną dziewczynę, wszystko i się uśmiechnie i wiesz, tam robaki wychodzą, no to mi się wydaje, że ucie- uciekłby, nie?
Aha, no tak.
<laughs>
No faktycznie, no to wtedy trzeba się zastanowić nad inną zdobyczą. <laughs>
No tak.
E, Jeszcze zastanawiam się, e, co sprawia, że ludzie cię lubią? Poprzez twoje filmiki, poprzez e, twoje zachowanie, czy jeszcze coś innego na to się składa?
Dlaczego mnie lubią? No bo jestem wariatem chyba, nie? <laughs>
I przy tym mi się wydaje, że jesteś bardzo szczery w tym, co robisz, ponieważ y, można powiedzieć, że tam nie ma lipy w tych filmikach.
No nie ma, słuchaj, ja jestem prosty człowiek, od razu mówię jak jest i to tyle. Nie, nie ściemniam nic tam.
Mhm. W kwietniu tego roku stoczyłeś e, krótką walkę w M M A razem z Marcinem e, Najmanem i zastanawiam się, czy zamierzasz jeszcze walczyć.
<laughs> Dobre pytanie. Nie no, walczyć, walczyć, zobaczymy jak, jak tam coś tam będzie, ale powiem, że z tego nie będę robił tam jakiejś kariery, ale może sobie na jaja tam wyjdę, wiesz, do ringu, jak drugi się trafi, jakiś jak będzie za dużo świrował jak Najman, no to trzeba będzie go pouczyć, nie? <laughs>
No, Najman był bardzo cwany, jednak w drugiej rundzie, w trzydziestej drugiej sekundzie przegrał.
No tak, był koniec tego <laughs> szpanowania.
Myślę, że się nie spodziewał po tobie tego, że tak szybko go rozłożysz.
No nie wiem, czy się spodziewał, ale uciekał długo, nie? <laughs>
No, nie, nie każdy, kto jest mądry w gadce, później pokazuje, na co go stać. Mam tutaj twoje wymiary i jeżeli któreś z tych jest już nieaktualne, to proszę, żebyś mnie poprawił. Biceps sześćdziesiąt jeden centymetrów, klatka sto czterdzieści dwa, udo osiemdziesiąt jeden, łydka pięćdziesiąt pięć, szyja pięćdziesiąt pięć i pas osiemdziesiąt siedem.
No coś podobnego.
A, coś podobnego. W sensie, że powiększyły się, wzrosły te wymiary.
No nie mierzymy ostatnio, wiesz. <laughs>
Jeszcze miałem ci się zapytać, co cię sprowadza do Żnina.
Do Żnina właśnie przyjechałem tutaj pograć trochę paintballa, Paintball Park, bo w przeszłym roku tu byłem, grałem i chłopaki obiecywali mi, że będą trenować cały rok i sprawdzimy teraz, czy...
Mhm. I rozumiem, że tutaj też zamierzasz wygrać.
No to na pewno sprawdzimy, czy ta robota była taka, czy z piwem w ręku, nie? Nie wiadomo. <laughs>
<laughs> Powiedz mi jeszcze, jak można zachęcić młodych ludzi do tego, żeby uprawiali sport czy też kulturystykę.
No, na pewno zachęcić można, że oglądają moje filmiki na YouTubie, pierwsza rzecz, a więcej powiem, że Muszą ćwiczyć. Muszą ćwiczyć i żeby coś osiągnąć. Zauważyłem tutaj Żninie, chłopaki nie chcą ćwiczyć.
O!
Tak, właśnie pójdę i sprawdzę i zrobię porządek, bo tylko lubią popić sobie po kątach.
A, czyli w sensie, że ćwiczą rękę, sięgając po kolejne piwo.
No tak, tak, tak się nie ćwiczyć. Widzisz, z ciężarami. Trzeba mieć sztangę w rękach, a nie piwo.
A powiedz mi, czy ktoś, kto się tym zajmuje profesjonalnie, musi ich ćwiczyć, czy oni po prostu mogą iść na pierwszą, lepszą siłownię i sami spró- spróbować swoich sił?
Na pewno można iść sami spróbować, każdy gdzieś zaczyna. Na pewno można się zapytać i już dużo ludzi widzieli moje filmiki, też tam dużo z tego można się nauczyć, także nie trzeba jakiejś nie wiadomo jakiej osoby, żeby ćwiczyć, nie?
A jak wspominasz realizację programu w T V N Turbo?
No, no fajnie, bardzo, bardzo fajnie było i mi się wydaje, że program był udany. Może jeszcze będzie trzeci sezon, na razie nic, ale zobaczymy, jak tam wszystko pójdzie, nie?
Poza kulturystyką, poza paintballem, coś jeszcze cię interesuje? No i poza kobietami.
No. <laughs> E, Taki ja hobby mam w Las Vegas mieszkam, to sobie pojadę postrzelać, nie, w górach. To w Polsce to wiesz, nie? Można strzelać tylko paintballa, nie?
Tak, tak.
<laughs> A tam to z prawdziwymi gunami i to jest dobry fan, nie?
<laughs> Kiedy przyjechałeś do Polski, na przykład za pierwszym razem, razem, czy coś cię zaskoczyło w tym kraju?
Zaskoczyło? Tyle ładnych dziewczyn było, że nie wiedziałem, co się dzieje. <laughs>
<laughs> Ja ci bardzo dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś będziemy mogli się spotkać, chociażby w Radiu Żnin F M albo na paintballu.
Na pewno, że tak. Pozdrawiam wszystkich. Siła jest, nie ma tutaj żadnej lipy.
Zostańcie z nami na dziewięćdziesiąt sześć F M. Przypominam, że moim gościem był Robert Burneika.